10 niemieckich ras psów. Oczywiście wybrałem te bardziej popularne rasy psów, ponieważ tych niemieckich ras psów, psów wywodzących się z Niemiec jest więcej. Ale od początku. Pierwszym wymienionym psem jest oczywiście owczarek niemiecki. Żaden inny pies nie mógł być wymieniony jako pierwszy. Prawdziwa legenda, pies wszechstronny, bardzo inteligentny, zawsze chętny do współpracy z ludźmi, doskonały pies pracujący, stróżujący, rodzinny, wszędzie sprawdza się bardzo dobrze. Ale nawet taka psia legenda ma pewne nie tyle wady, co cechy. Wymaga dużo ruchu, odpowiedniego wychowania, sporo czasu spędzonego z nami. Nie są to też psy, które są tak całkowicie posłuszne. Trzeba oczywiście też uważać na zdrowie, ale pamiętajmy, że jeśli włożymy troszkę czasu i chęci, to owczarek niemiecki może stać się takim prawdziwym psem idealnym. 55-65 cm, od 22 do 40 kg wagi. Następnym psem wywodzącym się z Niemiec jest jamnik. Mały pies o wielkim charakterze, dużej osobowości, uwielbiający swoich opiekunów, wręcz mogący być o nich zaborczy, zazdrosny, co nie zmienia faktu, że może on być też psem upartym, niezależnym, robiącym to, co akurat chce. Do tego są to psy bardzo sprytne, inteligentne. Oczywiście to połączenie może dać dużo korzyści, ale też w nieodpowiednich rękach może sprawiać dużo problemów. W ogóle ten pies, jeśli jest w odpowiedni sposób wychowany, trafi do kogoś konsekwentnego i delikatnego, staje się naprawdę genialnym psim towarzyszem. To jest taki mały psi twardziel o bardzo indywidualnym charakterze, ale w odpowiednich rękach odwdzięcza się naprawdę świetnym zachowaniem i posiadacze jamników doskonale wiedzą, że to są jedne z najfajniejszych psów na świecie. No a raczej oni uważają, że to są najlepsze psy na świecie. I dużo, naprawdę dużo w tym prawdy. Rottweiler. Doskonały pies stróżujący, obronny oraz pracujący, o czym oczywiście niestety często się zapomina. Wymagający, jeśli chodzi o opiekuna, to nie jest pies dla wszystkich, musi być właściwie wychowany i prowadzony. Rottweiler to pies przewidywalny, jeśli zostanie w odpowiedni sposób wychowany, nie sprawiający problemów, oddany, opiekuńczy, całkowicie lojalny, ale nadal z własnym zdaniem, chociaż ono nie powinno nam nigdy przeszkadzać. Bardzo inteligentny, chętny do współpracy z człowiekiem. Naprawdę Rottweiler potrafi być doskonałym psim towarzyszem, tylko musi trafić w odpowiednie ręce do kogoś, kto go wychowa. Wtedy Rottweiler właściwie nie ma zalet, no może poza dosyć dużymi rozmiarami, a same zalety. 56-69 cm, 35 i nawet 60 kg wagi.
Czwarty pies na liście to dog niemiecki. Prawdziwy olbrzym. Bardzo oddany, świetny kompan ludzi, potrzebuje dużo naszej uwagi, dużo naszego czasu. To pies, który bardzo źle znosi samotność. Inteligentny, przyjazny, doskonały stróż i obrońca, co wiele osób może zaskoczyć, ale dog niemiecki, chociaż jest bardzo przyjacielskim, miłym i spokojnym psem, kiedy trzeba, zawsze nas obroni, a jest w tym bardzo skuteczny. Doskonale dostosowuje się do każdych warunków. Co ciekawe, kiedy zapewnimy mu odpowiednią ilość ruchu, nawet w małym mieszkaniu ten pies będzie się świetnie sprawdzał i świetnie czuł. Doskonały kandydat na psa rodzinnego, również dla kogoś, kto poszukuje psa dla tych starszych dzieci. Niestety psy krótko żyjące i będące dosyć kosztowne, jeśli chodzi o ich utrzymanie. 71-90 cm wysokości, 45-90 kg wagi. Kolejnym psem jest bokser. Psy o podobnej wszechstronności jak owczarki niemieckie, bardzo inteligentne, chętne do współpracy z ludźmi, wymagające dużo ruchu i dużo naszej uwagi oraz zapewnienia takiego wysiłku umysłowego. To psy doskonale sprawdzające się jako psy stróżujące, obronne, rodzinne, pracujące. Tak jak powiedziałem, to naprawdę bardzo wszechstronny pies. Prosta pielęgnacja, przeważnie zdrowe, troszkę trzeba uważać na tą troszkę skróconą kufę. Do tego jest to pies będący doskonałym towarzyszem osób aktywnych, mających oczywiście sporo czasu dla swojego czworonoga i lubiących po prostu psy. Wtedy może on być doskonałym na przykład zamiennikiem owczarków niemieckich. 53-63 cm, 25-32 kg wagi. Szóstym psem jest doberman. Bardzo aktywny, inteligentny, mocno nastawiony na współpracę z opiekunami. Wychowanie nie jest wcale proste, chociaż jeśli chcemy, to sobie poradzimy. Musimy zapewnić mu wszystko to, czego potrzebuje, w tym, co bardzo ważne, socjalizacji, żeby nie sprawiał nam później problemów. Pies, który włożony czas, chęci i miłość odwdzięcza się wieloma, naprawdę wieloma zaletami. Bardzo mocno się z nami wiąże, wręcz podobnie jak jamnik może być o nas zazdrosny o to, na co zwracamy uwagę. On uważa, że właśnie jemu powinniśmy tej uwagi poświęcić bardzo dużo. Świetny stróż, świetny pies pracujący, świetny pies sportowiec, pies, który kiedy trafi do odpowiednich opiekunów, będzie ideałem. 61-72 cm, 32-45 kg wagi. Sznaucer miniaturowy. Ogólnie sznaucery, ale dzisiaj o sznaucerze miniaturowym. Kolejny taki mały twardziel. Odporny fizycznie, ale też pies o bardzo mocnym charakterze. Źle znosi samotność i wymaga dużo naszego czasu i naszej uwagi. On doskonale czuje się właśnie wtedy, kiedy jest obok nas. Wymaga konsekwentnego wychowania, żeby nam nie wszedł na głowę, ponieważ troszkę tej upartości i własnego zdania ma. Potrafi być doskonałym towarzyszem aktywnej rodziny.
Uwielbia się z dziećmi. Trzeba pamiętać o socjalizacji, żeby nie dochodziło na przykład do zaczepiania obcych psów, chociaż tutaj raczej te psy zbyt często tego nie robią, ale warto o tym wspomnieć. Potrafią nas o wszystkim ostrzec, pielęgnacja troszkę czasu zajmuje. 30-36 cm, od 5 do 9,5 kg wagi. To jest taki mały, fajny, bardzo przyjemny pies, nie sprawiający większych problemów. Oczywiście kiedy go wychowamy. Ósmym psem na liście jest eurasier. Pies uwielbiający naszą obecność, źle znoszący bycie samemu, mający sporo swojego zdania, choć łączą to z takim posłuszeństwem, to jego zdanie, upartość raczej nie powinno nam sprawiać problemów. Psy wrażliwe, wymagającego delikatnego podejścia, trzeba pamiętać o mocnym linieniu, ale to pies, który no może poza tą lekką upartością, tym, że ta pielęgnacja troszkę czasu zajmuje, te psy są bardzo fajne. Spokojny, miły, oddany, bardzo wierny towarzysz. Pies, który świetnie sprawdzi się na przykład w rodzinach. 48-60 cm, 18-32 kg wagi. Przedostatnim z wymienianych psów jest leonberger. Bardzo spokojny, może nawet czasem wręcz flegmatyczny olbrzym. Mający całkiem dużo swojego zdania, tylko że to nie jest coś, co nam będzie przeszkadzać. Jeśli go wychowiemy, jeśli będziemy mu poświęcać dużo naszego czasu, wtedy ta upartość czy też niezależność będzie wręcz niezauważalna. Przyjacielskie, łagodne, uwielbiające kontakt z ludźmi. Doskonały stróż, po socjalizacji tolerancyjny wobec zwierząt. Troszkę trzeba pamiętać, że mocno linieje, potrafi troszkę brudzić, ale to taki duży, łagodny pies, świetny towarzysz nawet rodzin. Świetny towarzysz rodzin oraz osoby samotnej, która jednak ma możliwość spędzania dużej ilości czasu ze swoim psem. 65-80 cm wysokości, od 40 do 80 kg wagi. Ostatnim dzisiaj wymienianym psem jest wyżeł niemiecki. Świetny pies myśliwski, w ogóle wśród tych psów wywodzących się z Niemiec jest kilka bardzo dobrych psów myśliwskich, no ale może o tym będzie kiedyś materiał. Dzisiaj wybrałem wyżła niemieckiego. Dla swoich łagodny, czuły, oddany, uwielbiający swoich opiekunów, ale pies wymagający bardzo dużo ruchu, wymagający konsekwentnego wychowania, potrzebuje też na przykład dużo czasu spędzonego na zewnątrz, potrzebuje przestrzeni i oczywiście ten wspomniany duży temperament. Silny instynkt myśliwski, ale to chętny, mądry uczeń, pies, który musi trafić do odpowiedniego właściciela, no, można powiedzieć jak każdy, u którego będzie miał zaspokojone te wszystkie jego potrzeby, odwdzięczy się naprawdę bardzo miłym i fajnym charakterem. Ale pies nie dla wszystkich, jak można powiedzieć większość z psów. 53-64 cm, 20-32 kg wagi.
Po zrobieniu tej listy, takich przykładowych niemieckich ras psów, pomyślałem, gdzie jest pomeranian, gdzie szpic miniaturowy. Pomeranian to nasz pies. Powinien być przyporządkowany do nas, Pomorze jest nasze, więc powinien być nasz. Oczywiście żartuję, ale fajnie by było, gdyby ten nasz szpic miniaturowy był naprawdę zapisany jako polski pies, a nie jako pies wywodzący się z Niemiec. No niestety tak jest. Pamiętajmy, że wszystkie dzisiaj wymienione psy mają i wady, i zalety, ale kiedy trafią w odpowiednie ręce do kogoś, kto będzie mógł im poświęcić wystarczającą ilość czasu, miłości i uwagi, to staną się doskonałymi towarzyszami. I czy to będzie legendarny owczarek niemiecki, czy troszkę niepokorny i o mocnym takim indywidualnym charakterze jamnik, czy też sznaucer miniaturowy, nieważne. One, jeśli będziemy mieć dla nich czas i chęć je wychować, prowadzić i zapewnimy im wszystko to, czego chcą, mogą stać się doskonałymi towarzyszami. Na dzisiaj dziękuję. Tradycyjnie zapraszam na mój drugi kanał Ciekawostki o Zwierzętach oraz na inne kanały, linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.